Yo, hej, witajcie, z tej strony ja, Igor. I dzisiaj sobie połowimy rybki, bo ja próbowałem łapać Moawa, ale mi to średnio wychodziło. Więc dzisiaj połowimy sobie rybki trochę, na przykład jakiś stary, który już nieraz złapaliśmy, nie? Połowimy je tylko po to, żeby trochę podrobić na Moawa, a pod koniec odcinka zapolujemy na Moawa. No i pięknie ją wypuściłem. Tylko że nie chciałem jej wypuszczać. Jakby to był jakiś średniaczek, to by było fajnie. Wiecie, muszę się podrapać. Patrz, też tak w tym roku komary gryzą? Znaczy, ja rozumiem, że w poprzednim roku też gryzły, ale nie aż tak. Przynajmniej mnie. Dobra. No co za baba, nie łap mi się. I właśnie tak wygląda głównie mój dzisiejszy dzień. Znaczy, w tej grze, nie? No, ciągle mi się łapie coś, czego w ogóle nie chcę. Nie wiem czemu. Po prostu tak jest. No ale co ty tu Ale czemu on jest tak na samym początku? Już jak zaczynałem grać, to go tu nie było. Zrobię sobie nim jakoś ściągnął. A na przykład ciebie. W sumie. O, no i pięknie, no i najlepszy mi się łapał. No właśnie, wyłowmy jeszcze raz tego rekina. Przy nim jest tyle tych ofiar. Dam radę bez problemu. Ale ja nie chcę ciebie. Kiedy to zrozumiesz? Rekiniuś. Czy możesz nawet urwać? Ale nie zostań łapany przez rekiniusia. Dobra, tu są swordfishe. Rekiniusia i hak, dobra. Spoko, mogę to selnąć. I teraz tak. Łapię rybę. Dobra. Rybcia złapana, kupuję huge hooka, bombę i lecę. Teraz dobrze to bombą wymanewrować. No to nie było dobrze. <laughs> Dobra, lecę z rakietą. I z dwoma bombami. Rakieta i trzy bomby. Rakieta, trzy bomby i hak. Ja chcę moje 64 tysiące. A nie moment. Nie chcę tej czapki.
No nie, odstraszyłem go! Jaki ze mnie debil, dobra. Wiecie, co zrobię? Pójdę chyba na Tiger Sharka. To ten jeden raz. Nie wiem, jak ja go odstraszyłem. Nie pytajcie mnie, bo ja nie mam pojęcia. Dobra. Czyli muszę zejść z huge hookiem. Z tą przynętą. Muszę zejść do głębin. To nie oczywiście aż takich głębin na Moawa. Ale do jakichś głębin na pewno. I to gdzieś pływał. Nie? Tak się krążył tu. Zakrążył. Ale chcę w tamtą stronę. Nie gadaj, że jak ja odstraszyłem jednego rekina, to wszystkie są odstraszone. Nie, dobra. Nie wiem, chociaż ty się złap. No i się urwała. Ja nie wiem, co jest dzisiaj ze mną nie tak. Ja dzisiaj nie umiem grać w tą grę. Po prostu jakoś nie. Dzisiaj mi nie siada kompletnie. Granie. Chciałem złapać tego i tego. To mi wyszło tak i tak. Chodź. Ile ty kosztowałeś? Ty trochę kosztowałeś, nie? A nie wiem! One się w dwójkę złapały i mnie przeciągnęły. Chamy obrzydzane. Dobra, cyk. One są pewnie beszti. Nie, dobra. Jeszcze raz. Tego typcia. Ale czemu one prosto na mnie płyną? Przecież te ryby dosłownie na samobójstwo się skazują. Tetrę bym w sumie chciał złapać. Tetra. Tetra mnie zachęca. Ale ty nie jesteś tetrą. Czy ty wyglądasz jak tetra? A może tego swordfisha bym dzisiaj złapał? No są tu pufy. Można spróbować. Dobra. Spróbuję, spróbuję. Jak on tutaj pływa, to może dzisiaj chociaż tego złapię. Pufa potrzebuję. Aha, no ten chyba chronił tego pufa jakoś. Security, security ryba. Dobra. Tu jesteś ty. Nie, to nie jest. Muszę trochę dalej rzucić.
To jest pod nim. Czy muszę jeszcze bardziej rzucić? Jak mi się tamten trafi, co kosztuje 34, to będzie fart już. Ale ty nie jesteś ani drogi, ani nawet jakiś fajny. Dajcie mi coś dobrego. Tetre. Puf? Jest tu gdzieś puf? Tak, na puf to ja muszę sobie zarzucić hak. Tu. I teraz wypatrywać puf. Coś bardziej w tą stronę. Jest musztarda. Aha! No i musztarda mi zeżarła klasycznie. Czemu on się tak blisko tego trzyma? No ja wiem, żeby zeżreć, ale... Że aż tak blisko? Spadać. Czemu ty? Czemu akurat ty? Przecież ja ciebie nie potrzebuję do życia w żadnym stopniu, ty kosztujesz tylko 3000. Kiedyś to było dużo, ale teraz puf. Puf. Chodź tu. Łowimy go. Spadaj. Znaczy, nie chcę, żebyś mi się urwał, więc nie spadaj. Ale po prostu chodź, dobra? Jaki on jest dziwny. Znaczy jakby, wiecie, bo to jest ta mechanika, która jest tutaj na dwie ryby. Że one razem ciągną. Że one razem chcą się wydostać. I to jest takie tragiczne tu. Na tą mechanikę zawsze coś jest cięższe. Jak dwie rybki naraz ciągną. W ogóle nie przestaje walczyć. To jest dzika ryba. Jakby... On w ogóle nie przestaje walczyć. On ciągle walczy. Jest taki nienaturalny. Nienaturalne zjawisko. Nazwane rybą gigaczadem. Ale może? A może nie takim gigaczadem? Na jakiego się wydaje? O, mam go! Nie wiem, jak ja go tam zarzuciłem, ale... Jest ten. Dobra. Czekajcie, jeszcze ciebie będę chciał złapać. Dziwolągu. Gdzie jest ten dziwoląg? On tam chyba krąży, nie? Gdzie jest ten dziwoląg? On zniknął. Czy to magik? Dobra, on kosztuje 180 tysięcy, więc w następnym odcinku będę mógł zapolować na Moawa. Tak sobie to muszę uświadomić, ale następny odcinek będzie dopiero w niedzielę. Dobra.
Swordfisha mam odhaczonego, jeżeli chodzi o zebrane rybki. Więc jedną rybkę więcej na sumieniu mam, ale więcej hajsu. Dobra, rzucę. No może nie na Grompera, ale okej. Spróbowałbym rekinka. Tylko najpierw jeszcze zobaczymy, czy mnie gra nie oskamuje. Czy mi da moje pieniądze. Pamiętam, że raz mnie oskamowała. Proszę, 180 tysięcy jest dla mnie ważne w tym momencie. Dobra, dostałem, mam 329 tysięcy. Uuu, wybiłem się trochę, bo miałem naprawdę bardzo mało na samym początku odcinka. Więc dzisiejszy odcinek może się nazywać, że złapałem swordfisha. Trwa tylko 10 minut, to jeszcze trochę sobie pogramy. Ale troszeczkę tak popykamy sobie. Dzisiaj jednak będą tylko dwa odcinki, więc sorka. Coś mi po prostu nie pykło, dobra? Jutro mam ważny wyjazd, więc no, więc muszę. Po prostu muszę. Ja mam pomysł. Łapiemy rekina, znaczy próbujemy. Kupuję jedną bombę, nie? Kupuję jedną bombę i lecimy z tym. I lecimy z tym koksem. Teraz powinny mi się ryby odrodzić. Ewidentnie się odrodziły, dobra. Więc tak. Su. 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 Lecimy. Dobra, odłoniłem. No to fajne. A ta czapka? Wiem, że czapencję mogę zgarnąć w trakcie. Co ta czapencja robi? Czy jest lepsza? Nie ma baterii, ale jest lepsza. Jakby to nazwać. Po prostu wolę tą baterię. I chyba teraz kupię jednak dwie bomby, wiecie? Bo jeżeli uda mi się znowu po raz drugi złapać rekina, to już będzie lepiej. Ja wcześniej to robiłem tylko na jednej bombie i poradzę też sobie rakietką. Może trochę po chińsku ta rakieta poszła. Ale ważne, że poszła. Po prawo mam detonatora, więc... Teraz. No i dobra, ciągniemy. Walczymy, walczymy. Walczymy. On był fajny, pamiętam. On był do walki taki, taki dobry. Nie był ani za ciężki, ani za łatwy. On był taki w sam raz. Shark, Tiger Shark do zdobycia. On był taki sam, on był troszeczkę tylko lepszy w ciągnięciu od Sharka.
Ale ciężej go było złapać, bo zobaczcie, szarka. Chyba go teraz łapię drugą minutę. Jakby wiecie, od czasu, kiedy zarzuciłem pierwszy raz. Łapię go chyba drugą minutę. No nie liczy się od tego momentu, od którego go zdetonowałem, bo wtedy to już przestałem go chcieć. I teraz znowu. Widzicie, to jest takie... To jest dobra opcja na zarabianie jakby. To nie jest taka ciężka ryba. To nie jest taka ciężka ryba. <gasps> Kurs do pływania! Czy ja teraz będę mógł sobie ryby zarzucać? I za chwilę będę miał w sumie łączną sumę tego. Hej! Nie no, fajny odcinek ostatecznie wyszedł. No tak nie chciałem, nie chciałem. No kurde, znowu nie złapałem Moawa. Tak by wyglądał ten odcinek, a wygląda... Złapałem swordfisha. Złapałem rekina po raz drugi. Zaraz będę łapał rekina po raz trzeci, to tak serio. Zresetuję grę i tyle. Serio, dzisiaj złapię dwa razy rekina. Mam to w dupie, co sobie pomyślą inni. Że jakiś nubski jestem. Pyk! Selnę se. Dostałem hajs, niech się wszystko zapisze. Resettings. I lecę znowu na rekina. Po prostu. I nikt mi tego nie chociaż w sumie nie, on się chyba nie odrodził. Dobra, sprawdzę, czy on się odrodził. To kompletnie losowo. Nawet to był, tylko ty płyń w dół. Dobra. Sprawdzę tylko, czy rekin jest. Czy rekin jest? Dzień dobry, jest rekin w domu? Nie ma rekina w domu. To niestety sobie go nie złapię. Ale czapuncia wezmę przy okazji. Dobra. Ta jest lepsza. Dobra. 378 tysięcy. Jakby here we go. Zaczynam ten odcinek 67 tysiącami. I ten odcinek oficjalnie udaje za... Znaczy daje na udany jakby. Co z tego, że nie złapałem Moawa? Nie wiem. W niedzielkę sobie pogram, nie? Może go złapię. Serio. Co mnie tam obchodzi, czy ja go złapałem, czy nie? Że dzisiaj złapałem tyle pożytecznych rybek, że ja po prostu nie mogę. Rekina złapałem se. Po raz drugi. Swordfisha. Przecież to wszystko mi się nabije później. O, ty jesteś dużo wart, więc lepiej chodź do tatusia.
Chodź do tatusia. Chodź do tatusia, dawaj. No, no i jesteś u tatusia. I teraz, żeby tylko nic się nie płyń do żeracza, no. Powaliło go. Tą rybę czasem serio ostro wali. Ona leci do ryb, które połkną ją w całości jakby. Ona chyba wie, że ona jest dosyć droga jak na swoją wielkość i przez to niszczy nam życie. Po prostu nie chce, żeby ktoś ją sprzedał za lepszą cenę i po prostu leci do ryb, które ją zeżrą. I wtedy sprzedają za mniejszą cenę. Za mną te numery, jakbym sobie tamtą z dołu chciał złapać. No właśnie, to wiem, że już ją kiedyś miałem. No bo w sumie wyciągnę sobie ją. No. O nie, ona nie jest zainteresowana. Jest taki rybka nie interesowana. O, znowu ten pływa. Znowu ten pływa. Wyrzucę. Bo ja chcę tego gościa złapać. No właśnie. Dobra, ciebie wyciągnę, żebyś tamtego mi nie zżarł. Będzie miało sens. Jak ciebie wyłowię, żebyś mi tamtego nie zżarł. Jezu, jak ja sobie dzisiaj spokojnie zarabiam hajs, wiecie, zarzucam sobie dosłownie miliardowe rybki na łódko. Jezu, serio, ta gra w niektórych momentach jest tak denerwująca, a w drugich jest tak piękna, jak na przykład kiedy próbujesz łapać Moawa, to masz wkurzenie na twarzy, nie masz banana na mordzie, a kiedy nie próbujesz łapać Moawa, masz banana na mordzie, grając w tę grę. I ta gra jest po prostu dobra, wiecie, dobra, taka ocenka, dobra. No jo, dobra. Dobra jest ta gra, ale serio. Nigdy nie gra. Że wiecie, ja tak faktycznie nigdy nie grałem w tą kotłownię. Wiem, nie lejcie mi w komentarzach, wiem, że to tekst Mangetsu, który pozwoliłem pożyczyć. I teraz, jak sobie tak w nią gram, to pomyślałem, że to jest świetna gra. Bo do takiego wychillowania się, nie? No tam do tryhardowania to już jest inna bajka. Też jest dobra do tryhardowania, ale wtedy już nie czujesz tego, co jak grasz sobie for fun. Po prostu. Ta gra jest najlepsza w for fun. Czyli granie dla zabawy. Pamiętam, że kiedyś z tobą miałem problem. Znaczy, ciągle ktoś mi ciebie wygryzał. Ale gdzie ty płyniesz? Porąbana? Dobra. Ej, bo ja chcę ciebie wyciągnąć jeszcze. To z tego, że 5000 wezmę se. Przy zarabianiu hajsu każda ryba jest <laughs> ważna w sumie. Nie no, dobra, ale 50 zeta to ja nie wrzucę na łódkę.
Ryba jest w ogóle gigaczadem, patrzcie. Nie? Cyk, cyk, cyk. Porobieni. Dobra, tu, tu. To bym chciał. Ale nie ciebie. No właśnie. Dobra. Zarzućmy to gdzieś dalej, tam może będzie jakiś gramper. Będzie gramper, który poluje na dupsko mojej ryby. Ja wiecie, że jak mówię na dupsko mojej ryby, to ja to mówię poprawnie? Bo oni naszą rybę gryzą za dupę. Znaczy wiecie, zabierają jej dupę. Odgryzają jej dupę. Dziwnie brzmi, wiem. A ty teraz... O! Chcę! Chcę rybuniek. Dobrek. On wygląda na takiego dobrka. On będzie dobrykiem. On będzie tym dobrykiem, którego złapię. Bo ja wiem, gdzie on jest. On jest gdzieś tu. Chodź. Przytulę cię. Nie będziesz się bał burzy. <laughs> Przytulasek. O god. Nic nie widzę. O, urwała się. Czy nie chcesz mojego przytulaska? O ty chamie niewyparzony. Ty mordo niewyparzona. Zapolowałbym na jakieś rybcie. Ale nie, nie na jakieś... A może Noctis? Ej, Noctis ma sens. Noctis. Chodź tu, Noctis. Noctis. Walczę z Noctisem. Walczę z Noctisem. Chodź mi tu bliżej. Chodź mi tu bliżej. Chodź, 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 chodź. Z chęcią ciebie przygarnę. Do mojego gangu. Gang, z którym nie chciałbyś walczyć za żadne skarby. Gang świeżaków jest na pierwszym miejscu. Rozpierdzielili wszystkich. Po kolei. A ja jestem właśnie w tym gangu. Dawaj, Noctis. Znaczy, chodź do mnie w sumie. Ja czekam na ciebie. Otworzę ci drzwi. Wow, wow, weź to. O, to ja wiem, gdzie ty płyniesz i ci na to nie pozwolę, niestety. Taki już jestem, widzisz, okropny, nie? Wiem, dużo, dużo ryb mi to już powiedziało. Ej, ta nitka się staje czerwona. On to ciągnie. Wow, on jest mocny. Z nim może być długa walka.
Raczej będzie. Dobra. Jak ja bym go tak trochę powstrzymywał? Czy wiecie, nie? Dobra, D, ja muszę go zaciągnąć. Tutaj dolatuje fajerwerków, więc wiem, że jestem troszeczkę dosyć blisko. Ale troszeczkę dalej. W dobrą stronę płyniesz. I bo on tak zrobił jeszcze raz. I bo on tak zrobił jeszcze raz. Ale nie w tą stronę. Ale mi chodziło, że w tamtą stronę, Noctis. Jakbyś tak zrobił jeszcze raz, to bym był ci wdzięczny. Patrz, a tu nagle podpływa Abyssal. Siema chłopacy, mogę się dołączyć do waszej cool imprezy. To do mi się, to do mi się, pewnie spodobają ci się. Tam był Nightfish. Też jedna z rzadszych ryb. Noctis nie jest rzadką rybą, ona jest po prostu ciężka do wyłowienia. Ale rzadką to bym ją nie nazwał w życiu. Ona się respi co noc. Ona się po prostu respi co noc. To jest taki tam se rybol. Dopływają blisko statku. Przestaję walczyć. Mamy Noctisa! Chodź tu, Noctis. Wsadzę się w dupę tego Moawa. Ja go nie potrzebuję. Noctis, Swordfish, Rekin. Wszystko w 23 minuty. Lecimy to sprzedać, widzowie. I mamy, jeżeli mnie nie oskamują, to mamy 70 tysięcy. Przecież ja kupuję wszystko. Może oprócz łódki, bo się nie opłaca. Dobra. Co jest? Jakby... <laughs> Ja się cieszę z dzisiejszego odcinka. Ja myślałem, że to będzie tragedia. Nie muszę mieć już tego Moawa, nie oszukali mnie. Dobra. Ja mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeszcze sprawdzę, ile kosztuje następna łódka. 240 tysięcy, a wędka 180, bym mógł wszystko kupić. Ale ja w moim niedzielnym powrocie będę chciał łapać Moawa. Więc wtedy będziemy się nad tym skupiać. Więc ja mam aż 70 tysięcy. Więc to ja życzę wam miłego oglądanka. Narka.